Dzień dobry, dziś pokażę wam mój Minecraft. Oto właśnie kopałem i znalazłem diament. Juuu. Już mam właśnie tutaj 4 diamenta. Ja mogę wyrzucić. Juuu. Wyrzucam diament. Dobra, 4 diamenty już zebrałem. I jeszcze zbiorę to. I razem mam 7, nie, 8. Więc to na dzisiaj tyle. Znalazłem go w łatwy sposób. Po prostu miałem kopalnię. Tutaj szedłem w dół. I tam, gdzie już był bedrock, troszeczkę wcześniej wykopałem taką mini kopalnię. O tutaj jeszcze znalazłem przedtem chyba 6 diamentów. No i zacząłem kopać tutaj, tutaj, tutaj i tu kolejne 8. Więc to na dzisiaj tyle. Dziękuję i do widzenia.